Dobra wiadomość dla Torunia. Ministerstwo Sportu i Turystyki zaplanowało przyznanie większego dofinansowania dla budowy hali sportowo-widowiskowej przy Bema. Dodatkowe pieniądze, a jest to 7 milionów złotych, dostaniemy dzięki przychylności ministerstwa oraz pochodzącego z Torunia wiceministra sportu i turystyki Grzegorza Karpińskiego, który lobbował za zwiększeniem dofinansowania dla budowy tak ważnego i potrzebnego nie tylko miastu, ale i całemu regionowi obiektu. W sumie dotacja ministerstwa to 27 milionów złotych. Radni Prawa i Sprawiedliwości wraz z radnymi koalicji w Radzie Miasta apelują do premiera Donalda Tuska, by ten dołożył do budowy mostu blisko 200 milionów złotych z rezerw, które zostaną po niezrealizowanych inwestycjach. Jest na to szansa, tym samym dofinansowanie sięgnęłoby 85% wartości. Apel poparła też opozycyjna w Radzie Platforma Obywatelska. Treść apelu została przyjęta jednogłośnie. Niezależnie od zwiększenia lub niezwiększenia dotacji, ta inwestycja zostanie zrealizowana, mamy na to pieniądze, choć przyznanie Toruniowi większych środków stworzyłoby szansę na inne inwestycje, uważa szef Rady Miasta Marian Frąckiewicz. W apelu radnych czytamy: nowy most to strategiczna inwestycja nie tylko dla Torunia, ale także dla całej północnej Polski. Realizowane rozwiązanie komunikacyjne usprawni zarówno lokalny, jak i tranzytowy ruch drogowy. Budowa mostu stanowi niebagatelny wydatek, który jest ogromnym obciążeniem dla budżetu Torunia. Rada Miasta w pełni popiera dotychczasowe działania podejmowane przez prezydenta miasta Torunia. Tymczasem 500 lub 600 tysięcy złotych Radę Miasta podzieliła kwota, którą Toruń zamierza przeznaczyć na ceremonię otwarcia nowej przeprawy przez Wisłę. Wiadomo, że tylko część pieniędzy pochodzić będzie z budżetu miasta, reszta to środki w ramach dotacji z Unii Europejskiej. Mieszkańcom Torunia otwarcie z pompą nowej przeprawy się po prostu należy, uważa radny PiS Jacek Kowalski. Nie sądzę, by było to 500 000 złotych, choć wiadomo, że takie przedsięwzięcie musi kosztować, dodaje Jacek Kowalski.
Jeden z dziennikarzy lokalnych do mnie zadzwonił, zapytał się, jaka kwota może być na to przeznaczona. Strzeliłem około 1 000 000 złotych. Powiedział, że 600 tysięcy złotych, jakoś się nie zdziwiłem. Spodziewałem się, że to będzie zrobione na odpowiednim poziomie i tak z tak zwaną pompą, ale myślę, że ta kwota jeszcze zostanie zbita po przetargu i myślę, że ta kwota w tej chwili jest wysoka, bo 600 tysięcy to jest dość spory wydatek. Myślę, że ona zostanie zbita do 400, może 300 tysięcy i pamiętajmy, że ta cała kwota nie będzie pochodziła z budżetu gminy Miasta Torunia, ale także ze środków unijnych, które są także zapisane w promocji tego projektu.
Kwota 500 000 złotych jest dla nas zaskakująca. Chcemy poznać scenariusz otwarcia, poznać koszty przedsięwzięcia, informuje radny PO w Radzie Miasta Arkadiusz Mercha.
Kwota jest dość mocno szokująca. Co jest planowane? Dlaczego taka skala pieniędzy jest już w tym momencie zarezerwowana, nie wiedząc, co dokładnie będzie? Czy faktycznie inwestycja infrastrukturalna wymaga otwarcia za około pół miliona złotych? Trzeba postawić pytanie, czy w ogóle powinna być impreza na otwarcie mostu. Dla mieszkańców największą pompą będzie to, że będą mogli przejechać. I ten sam fakt na pewno już wywoła bardzo dużo radości. Natomiast w sytuacji, kiedy oszczędzamy na wynagrodzeniach, na dotacjach różnego rodzaju, na zasiłkach, pompowanie pieniędzy w tego typu eventy jest sporą przesadą.
Wydarzenie dziejowe dla miasta trzeba właściwie zapisać w kronikach. Czy z takim rozmachem o możliwy scenariusz otwarcia mostu zapytaliśmy szefa Rady Mariana Frąckiewicza z SLD.
Wyobrażam sobie, jak to powinno wyglądać, ale czy będzie to wielki przepych? Chyba nie, ale proszę pamiętać o tym, że jest to jednak wydarzenie dziejowe dla miasta i chciałbym, żeby to wydarzenie też jakoś w kronikach późniejszych się zapisało. Czekaliśmy na ten most ponad 60 lat, bo wtedy powstawały pierwsze plany tego mostu. Natomiast nie mam jakiegoś scenariusza, jakiejś wyobraźni, jak to powinno wyglądać, czy powinno być to o zmierzchu, oświetlone racami, czy powinno być to w ciągu dnia. Niewątpliwie jest to wydarzenie, most realizowany z takim trudem, a zbliżamy się do szczęśliwego finału.
Budowa mostu zakończy się 30 listopada. Jak będzie wyglądać samo otwarcie, do tematu będziemy powracać. Wakacje dobiegły końca, w powietrzu czuć już nadciągającą jesień. Toruń nieco opustoszał, choć sezon turystyczny w mieście trwa do końca października. Teraz czas na wycieczki szkolne. Cały czas Toruń zwiedzać można z licencjonowanym przewodnikiem. Weekendowe spacery po mieście do końca września organizuje Ośrodek Informacji Turystycznej. Pomimo że akcja w pełni, wiadomo już, że z takiej możliwości skorzystała w tym roku rekordowa liczba turystów.
Prowadzimy spacery z przewodnikiem dla indywidualnych gości. Marek Myrta, Ośrodek Informacji Turystycznej w Toruniu. W tym roku jakby pobiliśmy zeszłoroczny rekord. Mamy oprowadzonych około 1300 turystów. Zdecydowanie najwięcej jest Polaków, tak? A jeżeli chodzi o tych turystów zagranicznych, mimo wszystko dominują Niemcy, chociaż nie jest już tych turystów starszych, coraz więcej jest młodszych osób. Druga grupa to są Hiszpanie, Francuzi, turyści angielskojęzyczni, których nieraz my nie jesteśmy w stanie rozpoznać, czy to jest Holender, czy to jest z Wielkiej Brytanii turysta, tak, posługujący się po prostu językiem angielskim.
Pełen raport z ruchu turystycznego poznamy po sezonie w przyszłym roku. Na ulicach Torunia nadal można jednak spotkać ankieterów, którzy badają zainteresowanie Toruniem wśród mieszkańców i turystów. W poniedziałek rozpoczął się remont bulwaru filadelfijskiego, tej części nabrzeża, na której rok temu osunęła się ziemia. Miasto wyłoniło już wykonawcę, który nawiezie, utwardzi i położy nową nawierzchnię. Prace zakończą się do 30 listopada, informuje dyrektor Wydziału Środowiska i Zieleni.
To jest robota hydrotechniczna. Wyłoniony został wykonawca tych prac. Jest to firma, która pracowała do niedawna przy palowaniu, przy moście drogowym, między innymi palowania przy tej sztucznej wyspie. To firma z warszawska, Aarsleff, z czego się bardzo cieszymy, bo roboty hydrotechniczne to są roboty trudne. Udało nam się pozyskać środki zewnętrzne z Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji, bo 80% kosztów pokrywa ministerstwo. Realizujemy te prace za kwotę 920 tysięcy złotych. Do tego dochodzą prace, które wykonuje RZGW. Planowy termin zakończenia 30 listopada, jeżeli oczywiście nie przeszkodzi Wisła.
I choć nie ma już zagrożenia, że sytuacja powtórzy się, miasto dmucha na zimne, bulwar jest monitorowany.
Nigdy nie wolno mówić nigdy, dlatego też prowadzimy monitoring geodezyjny, pomiary na całej długości bulwaru. Te wyniki nie wskazują, żeby poza tym odcinkiem, który się osunął, żeby zachodziły jakieś niekorzystne zmiany. I mam nadzieję, że takowych nie będzie.
Prace są prowadzone niezależnie od remontu drogi biegnącej wzdłuż bulwaru filadelfijskiego. Transport materiałów odbywa się drogą wodną. W sobotę torunianie posłuchają Zemsty Aleksandra Fredry. Toruń włącza się w akcję Narodowego Czytania. W ubiegłym roku podczas pierwszej edycji mogliście posłuchać pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Teraz przypada 220. rocznica urodzin Aleksandra Fredry, stąd wybór takiej literatury. Czytanie w Toruniu rozpocznie się o 11:30 paradą z Przedbaja Pomorskiego na rynek staromiejski. W akcję włącza się również Fundacja ABC21 Cała Polska czyta dzieciom. Oprawą muzyczną obok orkiestry Garnizonu Toruń zajmie się również Toruńska Orkiestra Symfoniczna. Za 2 tygodnie rozpoczyna się w Toruniu Bella Skyway Festival. Magiczne świetlne wydarzenia będą nam towarzyszyć przez 5 wieczorów. Będą projekcje, instalacje, akcje specjalne, wszystko na toruńskiej Starówce. Na przykład na dziedzińcu ratusza będzie się można przenieść w świat odległej Afryki. Z kolei na fasadzie Kościoła Świętego Ducha zobaczymy ruchome obrazy z motylami, nocną panoramą i drapaczami chmur. Ten pokaz przygotuje znana już publiczności węgierska grupa Limelight. Ponownie pojawi się mapping na ścianie Collegium Maximum. Inauguracja Bella Skyway Festival odbędzie się 17 września o 19:45 na Rynku Staromiejskim. Wszystkie projekcje będą prezentowane codziennie kwadrans przed 20 do północy. Będzie to piąta edycja imprezy w naszym mieście.